No powiem szczerze, że na razie jest wszystko dobrze. Frekwencja to jest około 130 dzieci, które biorą udział w zawodach. Wyniki poczekajmy do końca, zobaczymy, aczkolwiek pierwsze biegi pokazały, że stoją na wysokim poziomie zawody. U nas to są imprezy cykliczne organizowane przez MOSiR. Takie zawody odbywają się nie tylko na naszej pływalni, ale także na pływalni Orka, na pływalni Delfin, także są to zawody kilka razy w całym. No mamy kilka tych klubów, Salos Kielce, Korona Swim Kielce, nasz klub na pływalni Orka, także zawodnicy wiadomo, oni trenują ciężko i dzięki temu mają lepsze rezultaty, aczkolwiek te reprezentacje szkolne też są fajne, bo dzieciaki mogą się realizować w tym, co lubią, czyli w pływaniu.
Płynęło się dosyć dobrze. Wygrałem dystans 50 motylem i 100 dowolnym. Ogólnie na zawodach jest miła atmosfera. Fajni ludzie. Jestem zawodnikiem klubu Korona Swim Kielce. Trenujemy około 11 razy w tygodniu. Rano, po południu. Największym osiągnięciem są finały na Mistrzostwach Polski. Miejsca w pierwszej dziesiątce. 50 kraul, motyl. Myślę, że bardzo miło, ponieważ dużo ludzi w gimnazjum właśnie nie umie pływać i tutaj mają... Nie umie albo umie pływać, a jeżeli umieją, to tutaj mają okazję zademonstrować to, co potrafią.
Bardzo, bardzo jest, jako że tu startują zawodnicy, którzy doskonale, wszyscy mistrzostw Polski ostatni, medaliści mistrzostw Polski nawet. No i typowi amatorzy, dzieci, które po prostu bardzo dobrze przyszły, bo to jest traktują jako zabawę, niejako również przy okazji na pewno mogą się sprawdzić i trochę zdrowia przy okazji zyskać. No i nie ukrywam, że jak rozmawiam z dziećmi, jest radość, że dzisiaj na lekcji, nie ma jak na lekcjach, mam dzień wolny. Przy okazji tak mogą zobaczyć medale, dyplomy, upominki, także myślę, że jest wszystko, atmosfera jest bardzo, bardzo dobra atmosfera. Dzieciaki trochę zadowolone, trochę niektóre wystraszone, ale wiadomo, no, rzadko pływają, co niektórzy tutaj no, przyszło się zmierzyć z silniejszymi od siebie zawodnikami i są taka po prostu pewna trema, ale jakoś wszystko zostaje opanowane i impreza bardzo fajna.